Witam, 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 witam. Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku. Oczywiście wiecie z czego. Ostatnio delikatna awaria, ale <clears throat> dzisiaj już wszystko jest cacy i będziemy po prostu tutaj powiększali profit, jakieś bitewki, wiadomo o co chodzi. Oczywiście z kodem ZONY do ustrzelenia jest 10% bonusu i darmowe 2 zł 10 groszy. Ocharałem monitor, przepraszam was bardzo. I jak już ten kod wpiszecie, no to czekają na was nagrody. Nagrody takie jak Bowie, Bayonet, Gamma Doppler Phase 1, Skeleton Knife, Tiger Tooth, M4 Asimov, Hand Wrapsy, Cobalt Skullsy, Paracord Knife, Doppler Ruby, jakieś 33 koła w skinsach, ale trochę tutaj podwyższyłem cenkę, bo widziałem, że inni youtuberzy tak robią, to ja też tak będę robić. Także takie skiny do wygrania z kodem ZONY oczywiście zachęcam bardzo serdecznie, w sensie jak już się zdecydujecie na zagranie i użycie jakiegoś kodu, no to kurwa mojego powinniście użyć, bo fajne nagrody mogą wam wpaść do plecaczka, tak? I pytacie też często, jak to działa, jak to działa, pokaż, czy ja dołączyłem. Na streamie tak ludzie pytają. Działa to w następujący sposób. Doładowujesz, od razu jesteś, a losowanie odbywa się w momencie kompletnie losowym, niezależnym też ode mnie. Tak to <coughs> właśnie wygląda. Powiem wam, 28, już wakacje macie, wiem co czujecie, wiem jaki fajny okres jest przed wami, a ci co skończyli szkołę to już w ogóle mają fajnie 3 miesiące wakacji, a jak jeszcze się nie wybierają na studia, to już w ogóle jest bajlando. Ja wczoraj byłem na... Co to za nóż? No, okej. Ja wczoraj byłem wakacyjnie przebadać sobie ząbki do pani i kurwa, wiecie co? Powiem wam, że jest tragedia. Myślałem, że wiecie, myślałem, że sobie pójdę do... Bo chcę sobie wstawić zęby. Kompletnie, kurwa, wiecie. Jakąś taką najlepszą metodę, żeby mieć ładne, proste, białe. Nie mam najgorszych, ale jedyneczka taka na dole mi nachodzi jedna na drugą, a na górze to w ogóle mam całą tą kość skrzywioną i zęby mi tak pod skosem idą. Nie widać tego, ale jak się ktoś przyjrzy, no to będzie widział. I mówię, dobra, wyjebią mi wszystkie zęby jakimś młotem, usiądę tam sobie i za tydzień, kurwa, wiecie, będę miał normalne zęby. W sensie ja tak myślałem, a tu kurwa co? Ja pierdolę, będę musiał nosić jakiś aparat na zębach i całe leczenie w ogóle będzie Przebiegało półtora roku. Półtora kurwa roku. Czuję się już fatalnie z tą myślą, że będę miał aparat. Wezmę sobie tam jakiś taki przeźroczysty. Ale sam fakt, że jest tragedia. Jest tragedia, trochę nie mam przez to humoru. No ale coś za coś. Coś za coś. Potem to już będę kurwa, no na pewno zadowolony. Ale na razie nie mogę zdzierżyć tej myśli, że jakiś aparat na moich zębach będzie. Po prostu jest to dla mnie straszne. Ciężka myśl. Ciężka myśl. A, zapomniałem rozdać skinów. Dobra, zaraz to też zrobimy. Przepraszam was najmocniej. Tak. Jeszcze przez 10 odcinków będzie jackpocik obowiązywać i te rozdawanie skinów, które ja tam mówiłem, że za komentarzyk z hasłem klucz i tak dalej. Potem zmienimy, będę rozdawał kody na po prostu doładowanie na CSGO Skinsie, tylko muszę to sobie też dogadać. I jak już będziemy tak właśnie funkcjonować, to też nie wiem za bardzo, w jaki sposób te kody mogę wam rozdać. Chyba jakiś Discord zrobimy specjalny, będziecie mogli sobie dołączyć i ja wam to będę mógł wysłać, bo nie ma czegoś takiego jak wiadomość prywatna na YouTubie, chyba że jest, ale nie wydaje mi się, że można pisać DM-y na YouTube. Także tak to, kurczę, byśmy zrobili. Muszę właśnie coś tutaj sobie upgrade'ować w tej kwestii, bo przez chwilę myślałem, że mam rozpoczęty stream, a nie zaczęcie <coughs> nagrywania. Także kurwa, no jakoś jestem podłamany. Podłamany jestem tym wszystkim. No ale trudno. Czas mi tak szybko leci, że pewnie się obejrzę ledwo za siebie, a już te półtora roku minie. Do tego rozjebałem sobie Achillesa. Nie wiem, o co chodzi. Codziennie rano wstaję, mam ogromny ból Achillesa. Co prawda po jakimś czasie mi to przechodzi, ale jakiś rower czy coś, kurwa, no nic nie leci z tych skrzynek. Jakiś rower czy coś, taki jest uciążliwy, jak on by był, kurwa, złamany, napuchnięty. I to też mnie drażni już od 2 miesięcy. Jak coś się dzieje, to wszystko, kurwa, naraz się dzieje. Ale potem przychodzi okres, przychodzi zdecydowanie lepszy okres. Wszystko, kurwa, idzie znakomicie. Jakieś nowe skrzyneczki by mogli dodać. Takie, kurcze, jakieś egzotyczne. Lunar tutaj jakiś leci. Nie hydra, kurwa, jak to się nazywa? Ta AWP taka fajna. Dobra, i jeszcze stawmy z porcelanek z 4 sztuki. O, żaden Shiro, tylko kod zony. Tylko kod zony.
A nie, tu Sport Glovesy Omegi lecą, ale też chyba leci ta snajpera. Karambit, wiecie, Karambit, Talon Slaughter. Mega gówno, jeśli chodzi o nasz drop. I tu już raczej nie będzie od kutki. Chociaż Kukri. To nie jest, nie. Kukri, Stain, Nomad, Knife. Ach. Tragedia. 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 Dobra, jak teraz ten gość wygra, to go zaskoczymy, kurwa, w kolejnej bitewce. Whitefire, AWP. Gloczek. Water Elemental. Kurwa, właśnie o tym mówiłem. Desert Hydra. No, Hydra. Tylko że Desert Hydra. No, by musiało Omegi polecić, żebyśmy byli odratowani. No, ale tak się chyba nie stanie. Kurwa, jeszcze dawcą kapitału jestem i wsysam i Slotera. Aaaa. Zapraszam, zapraszam. Poczekamy sobie chwilkę. Pójdasz się napić soczku. Aha, dobrze, nie chcesz, to kurczę Rosco, nasz stały sparring partner. Chociaż kurwa, no wolałbym, żeby tamten gościu wszedł, bo chyba wygrał z 4 walki. To teraz by go czekała porażka. M4 Koalicja, 1800 ziko. Ja pierdolę, pamiętam, że to kiedyś w Factory New kosztowało z 300. Pamiętam, że ten skin właśnie nie był tak piekielnie drogi, jak jest. Kurwa! Field tested na szczęście. Nie był tak piekielnie drogi, jak jest teraz. Kurczę, CS. Bardzo, bardzo to jest dobrze inwestycyjna gierka. Naprawdę można zarobić na skinach. Można, kurczę, zarobić fajne kwoty na skinkach. <clears throat> To nie jest żaden scam. Inwestycyjnie CS-ik bardzo dobrze stoi od wielu, wielu, wielu lat. Ach. Dobrze. Field tested. Troszeczkę szkoda, ale lepsze to niż nic. I dawca kapitału, wsysamy. A, elegancka odkutka. Dobra, case jest spalony, trzeba coś nowego wydudnić. All Starsika sobie zagramy. All Starsik za 20. Pyk. W ogóle tak mi szybko czas leci.
Nie wiem, czy wam też. Kiedyś rodzice zawsze mówili, o, im jesteś starszy, tym kurczę, ten czas szybciej ci ucieka i tak dalej. Jak ja się zastanawiam tak nad tym, to to jest faktycznie prawda. W zeszłym miesiącu miałem wesele mojego przyjaciela z klasy i tydzień temu byłem w Warszawie w Spocie, bo nurkowałem. Już miałem tak długie włosy, że ja mówię, kurwa, o co chodzi? Przecież ja niedawno byłem temu u fryzjera i Gosia mi mówi, że przecież już kurwa minął miesiąc. Faktycznie kurwa tak było. I ja kompletnie nie wiem, gdzie te dni uciekają, co ja kurwa robiłem, ale czas tak zapierdala, że co będzie? Lipiec, sierpień, wrzesień i 3 miesiące. 3 miesiące ja będę kurwa w Afryce na safari fotografować zwierzynę. Kurwa no. Straszne to jest. Straszne to jest. Wam pewnie teraz też szybko wakacje zlecą. Będzie narzekanie, że już jest wrzesień. A we wrześniu, a potem znowu będą wakacje jakimś dziwnym trafem. Jeśli chcecie oczywiście sobie przedłużyć też wakacje, pamiętajcie o moim Ultimate Guide na przedłużanie. Wykorzystanie wszystkich nieprzygotowań w pierwszym miesiącu. Jakieś wymówki, że rodzice jeszcze nie kupili książek i tak dalej, i tak dalej. Dobrą gadką da się przeciągnąć. Dobrą gadką da się przeciągnąć wakacyjki i jest wyśmienicie. Dobra. Jeszcze jedna bitewka jakaś mocna, albo do tego sobie dodamy. Ja te case stickery lubię, kurczę, tutaj ten Titan jak wyleci, to jest podnietka mocna, ale zrobimy teraz tak. Steampunka dorzucimy, może się odblokował on ostatnio. Pierdolimy to i dodamy sobie jeszcze Vaporwave'a. Nie, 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 opuść. Kurwa mać! Całą konstrukcję zniszczyłem. Chciałem dodać Underdoga. All Star 13 tam było chyba tak. 14. Steampunk 3 i Vaporwave. Dobra, cyk, Underdog, cyk. <clears throat> Dobra, hasło klucz, piszcie wakacje. Ja zaraz jeszcze tutaj na koniec odcineczka rozdam skiny, bo mi się dziś zapomniało. Jakoś ostatnio nie czuję się sobą. Cloud9 Folia. Kurwa, Titan. Ale dobrze, dobrze, bo to jest przecież odwrócone. A kurwa, właśnie, to jest Underdog. Drugi Titan. Piękne one są. Ach. LGB eSport. Navi. Elegancko. 13. Wiele tu Titan nie poleciał.
Z waporów na Jesterze, co leci? Nie wiem, co leci. Fanatic. Leci, a, żebyś... Butterfly Knife Fade. Okej. Okej. Kurwa, już myślałem. Papier na szczęście. Przewaga jest taka cienka, cienka. Nie! Imperial Plate well worn. Kurwa mać, no! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak chuj do dupy, to po całości. Tak, to jest udowodnione naukowo gdzieś, że tak się po prostu dzieje. Pick a winner. Super odcinek. Super, wygrywasz, gościu, pierwszego skinka. Niezły bober, drugi skinek dla ciebie leci. Gratulacje dla użytkowników. Zaraz będziemy wysyłać. No i pamiętajcie, z kodem ZONY oczywiście prezenciki, pula prezencików dla was jest taka, jak pokazywałem na starcie. Bardzo, bardzo serdecznie wam ją polecam. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Zaprezentuję wam stronę, gdzie możecie wymienić skiny na lepsze. Logujecie się normalnie za pomocą Steam. Stronka jest legitna. Podpisuje się pod tym własnym imieniem i nazwiskiem. Pamiętajcie, z kodem ZONY 35% bonusu. Tanie skiny tutaj opłaca się zamieniać. Płyniemy do brzegu. Piracka wymiana, kod ZONY 35%.